Dobra, siema na samym wstępie. Chciałem wam podziękować za to, co się dzieje w ostatnich dniach i po prostu w skrócie przebiłem barierę 10 tysięcy wyświetleń łącznie na kanale i przybyło 14 nowych subów, więc bardzo chciałem wam za to podziękować i zaczynam już z odcinkiem. Dobra, więc najważniejsze chyba są wymagania, które są: nie możecie mieć żadnego attumentu, czyli ognia, inne takie. 75 weapon, jaki chcecie, heavy, medium, light, 40 strength'a, 40 agility i musicie minimum raz zostać zgripowanym przez jakąś osobę z attumentem, czyli ogniem itp. I już wam pokazuję, co dalej, tylko pójdę się dać komuś zgripować. Dobra, więc ja jeszcze sobie prawie zgripuję i no, widzicie, dać mi się dobić. Widzicie, mało więc raczej powinno wszystko dobrze działać. Więc już umieram, teraz mnie niech dobije i możemy zaczynać questa. Nie, thank you. Dobra, więc jak zostaliście sobie zgripowani, musicie pójść do Ghost Shipa, czy tam Void, nie wiem, który znajduje się, już wam pokazuję, czyli po prostu idziecie tam, gdzie ja. Ja zrobię to jak w ostatnim w sumie odcinku, czyli po prostu powycinam momenty i pokażę wam, w które strony płynąć. I to w sumie chyba powinno być git. No więc widzimy się na doku. No. Dobra, więc z doku wypływacie sobie w prawo do tej bramy i od niej po prostu sobie ciągle płyniecie w prawo, aż zobaczycie mini tyrcę, którą już opisywałem w jednym z moich filmów. Czekajcie, dobra, już wam pokazuję. Płyniecie sobie po prostu do przodu jak na razie. Do przodu. No, trochę skręcacie sobie na prawo tutaj. Płyniecie sobie spokojnie. Nie jest to trudna droga. No, nawet długo nie trwa tam popłynięcie, tylko najtrudniejszą częścią zdobycia Silenthearta jest po prostu chodzenie do trenerów, którzy dają wam mantry z tego Oatha i talenty różne. Mijcie już minityrce, płyniecie teraz sobie tam. Powiększę grafikę specjalnie. Płyniecie sobie, jak macie te wszystkie kamienie, tutaj to taka długa ściana, idziecie wzdłuż niej, aż dążycie do jej krańca, więc no, ja sobie już skręcę i płynę prosto teraz odtąd i widzimy się po cięciu znowu. Dobra, jak widzicie, zbliżamy się do krańca. Uważajcie oczywiście, żeby nie wpłynąć do Voida. I no w sumie skręcacie po tym sobie lewo i płyniecie też ciągle prosto i powinniście trafić do tego statku. I już jesteście wtedy. I oczywiście jak macie spełnione wszystkie wymagania, to powinniście dostać tam Oatha. A i tak poza tym, ten build jest specjalnie właśnie pod tego Silenthearta, żeby wam pokazać, jak go zdobyć. Nie są jakieś staty dobre, ale czy napiszcie, czy byście chcieli zobaczyć odcinek, jak robię tego builda, czyli że tam jak ja się expię itp. No, wiecie, o co chyba chodzi.
Więc to stąd już po prostu płyniecie sobie prosto. Widzimy się już raczej na tym statku. Dobra, właśnie płynąłem sobie już prosto ciągle i jest już ten statek, widzicie go na prawo, więc sobie trochę skręcę. No. I co do tego odcinka właśnie o progresowaniu tej gry, od razu mówię, że mam już power 10 i wtedy będę miał Silentheart, ale to tak poza tym. No, czy właśnie będziecie chcieli to zobaczyć i w sumie za dużo mówili, nie wiadomo. Sobie zaraz zbieramy oath'a, ale na tym statku musicie zrobić jeszcze jedną rzecz, przez którą możecie nie dostać oath'a, ale to tak mało bardzo. Raczej przez to nie dostaniecie, bo nawet przez to nie tracicie opcji zdobycia go oath'a. Niektórzy nie widzą tego ducha, który tutaj będzie. No więc macie ten statek sobie. Wchodzicie na niego. Boom. O, lagi. Czekajcie, bo zwiększyłem sobie grafikę na maksa. Zabiję sobie szybko te szamany. Masz 4 mnie goniły. Całą tą drogę. Ich szczerze mówiąc nie ma co parować, ale to też parować, bo że są łatwi. Jezu, ale lagi. No, teraz 3 na 1 nawet dam. No, o Jezu, no. Dobra, tutaj powinniście mieć ducha. O, jest. Boom. Musicie w sumie gadacie z nimi tyle. Teraz, no nie, jeszcze musicie tego przetrwać sobie z tymi. I przetrwanie z nimi. Nawet nie musicie ich zabić, po prostu przetrwać. Wchodzicie sobie o tutaj. I na sam dół teraz. I macie tutaj takie coś. I gadacie z tym sobie. I już dostajecie ofa. Łatwe. Widzicie? Trudne to nie było. I teraz jak go progresować? To jest moim zdaniem nie trudny start, ale po prostu czasochłonny. Musicie zabić wszystkich trenerów w grze. Dosłownie wszystkich. Ja wam ich oczywiście w tym odcinku pokażę, ale no dużo jest, od razu wam powiem. Nie wiem, czy wam pokażę drogę, ale no raczej sądzę, że tak. Dobra, więc pierwszy trener który znajduje się w Veltris i jest to trener Frosta, którego znajdziecie sobie idąc tutaj, tutaj. No po prostu do Guild Halla i od Guild Halla. Znaczy pokażę wam tych trenerów nie dokładnie, nie jak dopłynąć na dane wyspy, tylko po prostu jak już jesteś na danej wyspie, jak tam dojść. Więc tutaj, tutaj. I powinniście mieć już tam, będzie taki domek i zabijacie po prostu go, bo teraz was nie lubią ci trenerzy, można powiedzieć. Znaczy, no mi się tak chociaż wydaje, więc jest tutaj typek. Ała.
W ogóle co sądzicie o tym update'cie nowym, że moby mają teraz wszystkie mantry w grze? Mi się wydaje, że jest to fajne. Tylko utrudnia osobom, które nie potrafiły w tą grę grać życie. Mi tam to nie robi szczerze różnicy, bo mi się nawet wydaje lepiej, że jeśli na przykład nie umiecie PvP, to wam właśnie to pomoże się nauczyć. Nie wiem nawet w sumie w jakim stopniu, ale ja na przykład no, problemy z parowaniem mam. Teraz już tak dużych nie mam. O Boże. No. Czyli żeby nie było, że ja umrę. Nie no. No. Zabijacie go i już macie pierwszą mantrę. Więc następna będzie na Isle of Vigils. Dobra, żeby dopłynąć na Isle of Vigils, płyniecie tutaj prosto przed siebie, znaczy nie na przed siebie, tylko do prawej. Później w lewo. Teraz z tej bramy sobie w lewo i prosto w sumie. To jest tutaj Etris, Lower Erisa. No, prawie nie dopłynąłem do tej wyspy, ale z tego się nie mylę, to i ona jest tutaj. Więc ja po prostu płynąłem prosto, odkąd to wam pokazałem i <laughs> sorry za te w ogóle piosenki w tle. Niechcący włączyłem sobie. Dobra, to macie tutaj tą wyspę Isle of Vigils i jak już jesteście na niej, po prostu wchodzicie do góry i powinniście sobie widzieć takiego trenera siedzącego przy ognisku. Znaczy on nie będzie siedział, jeśli macie tego ufa, tylko już będzie na was biegł. Z chęcią zabicia was, ale no, oczywiście wy jesteście najlepsi i go zabijecie. Dobrze, więc no sobie idziemy, idziemy. A w ogóle, no, nie, nieważne, <laughs> już mówiłem. Idziecie sobie tutaj do góry, jak już to mówiłem. I w sumie, nie wiem. No ma nieważne, po prostu się skupię. Już jestem blisko tego trenera, więc jest git. On dosłownie sobie tam siedzi, gdzie mam teraz kursor. Tam, gdzie nie ma żadnych tekstur. Więc bum. Bum, bim, bam, bum. I sobie musicie go zabić. Jest? Powinien być. Jest. O Boże.
Co on mi robi? Ty. To będą lekkie problemy, jeśli ja umrę. W sumie po prostu wtedy bym uciekł sobie do ogniska jakiegoś czy coś. Ty, ten trener jest lepszy niż większość graczy. Znaczy pewnie ja jestem słaby, ale... No. Ja serio prawie. Chyba dosłownie na nim umrę. No. Albo dobra, nie. Nie! Dobra, wykorzystując ten bardzo głupi fakt, że umarłem od Gale Trainera, pójdziemy sobie do Shadow, macie go tutaj, idziecie na prawo. Obym wipe'a nie dostał. Tutaj. No, to pokazywałem ucieczkę z depsów. Co teraz tu? Nie, jak ja dostanę wipe'a, to ja nie wiem, co zrobię. Bambik ze mnie po prostu wtedy i tyle. <laughs> Sorry, że się wywaliłem. Ale wcześniej nie był <laughs> taki trudny. Byłem przygotowany na to. Po prostu też mam 10 power w sumie. Ale co ja się tłumaczę, w sumie. Ja po prostu bambik. Dobra. Skup się, Tony. Bum. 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 O, no jak ten na przykład widzicie, jest o wiele łatwiejszy moim zdaniem. Nic nie paruje. No kompletnie, on jest mega łatwiejszy.
No, dobra, zabiłem. Więc, no, wiecie, jak zabić już Gale Briefera, to nie będę pokazywał, bo się tylko zbłaźnię i od razu lecimy na następnego. Dobra, więc nadal nie zapomnę tego Gale Trainer Incident. Dobra, więc po zabiciu już tego, żeby teraz dostać się do następnego trenera, idziecie sobie tutaj prosto, bo trzech ostatnich znajduje się na drugim świecie, metalowy, ogniowy i Thundercaller. Nie pytajcie, czemu tylko jednego powiedziałem właściwą nazwę. Więc po prostu później... Czekajcie, rozwinę żagiel. Płyniecie sobie na drugie morze i jeden dosłownie jest na samym starcie, drugi jest trochę dalej i trzeci jest jeszcze dalej. Więc nie wnikajcie na to, że umarłem od Gale Trainera, to były po prostu niefortunny związek zdarzeń. No więc zaraz już tutaj będzie brama na drugie morze, w którą musicie wpłynąć. O, widzicie, już tutaj jest nawet. Trochę cicho. Dobra. Nie, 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 ja nadal nie mogę z tego, że umarłem. Kurde bele. Ale dobra. Poza tym to dobrze idzie jak na razie, kurczę. Ja mówię, a w ogóle zrobiłem sobie tą na plecach pelerynę. Sobie tam przy okazji uciekając z depsów. Dobra, więc jak już jesteście sobie tutaj na tym drugim morzu, po prostu w sumie płyniecie sobie do przodu, żeby dojść do pierwszego trenera. Nic więcej nie musicie mieć niż umiejętność chodzenia. I czemu moja łódka jest taka wolna? Halo? Policja? Szybko zmienię serwer. Więc płyniecie sobie przed siebie, już łódka mi normalnie działa, to wystarczy po prostu zmienić serwer. Pierwszy trener jest naprawdę blisko, dużo chodzenia nie ma, więc no to chociaż tyle.
Dosłownie to jest na Songseekerze. Pewnie jak sobie grindowaliście tutaj czy coś, już go nawet spotkaliście. Albo odblokowaliście sobie Flame'a, no to idziecie sobie po prostu. Ja na razie jeszcze płynę, ale no już zaraz idę po tego ufa. Dobra. Wchodzicie sobie teraz do góry po prostu. Jakbyście normalnie sobie szli na Songseekera sobie pofarmić expa czy cokolwiek tam chcecie. Bum bum. Ja będę pomijał wszelkie walki z NPC-tami czy coś. Bum bum. Nie, ale nie. Gale Trainer Incydent. Ja tego nigdy chyba nie zapomnę. Jeśli teraz umrę, to nie, ja nie nagrywam tego. Ale nie, ja nie umrę, przecież jestem za dobry. Więc chill. A sobie włączę muzykę, bo jakoś... O kurde, czekajcie. Dobra. Czekajcie, bo... Chyba nie, ja zaraz umrę. To znowu też od tego. Czekajcie, ja tego po prostu na dół zrzucę. Się szybko jeszcze wyleczę, zanim pójdę się z nim bić. Dobra, czekajcie. Bo nie chcę się z nim walczyć, się powie HP, skoro z Gale Trainerem umarłem, jak miałem fulla. To się jeszcze szybko wyleczę. Ale no, widzieliście go, tak wygląda. Ja zaraz idę go zabić sobie i wam pokażę. Dobra. Skankował mnie jakiś typek. Słaby jest ogółem, tylko ja mam jakieś lagi śmieszne. O, zgliczował się. Nie no, ja się leczyłem, a ten typek mnie bije. Tak nie wolno. Jeszcze przegrywa. No, więc zabiłem go i sobie po prostu dobijam. I kolejny talent zyskujecie. Uncle Cattle, który działa tak, już wam pokażę. O, to jest akurat fajne. Jeśli umiecie korzystać z Silenthearta, to jest naprawdę mocne w niektórych rękach. I pokazuję już wam, jak dojść do kolejnego trenera, czyli trenera Thunder, który daje wam też tam jakąś... W sumie nawet nie wiem, jakie oni moce dają, ale dobra, to tak poza tym. Respicie sobie łódkę.
Bum. Płyniecie teraz sobie do bramy numer 1, czyli tam jest ona gdzieś. Po prostu, jeśli macie większą grafikę, od razu widzicie, tam jest, dosłownie, jestem pewny. Dobra, macie tam już tego pierwszą, przepływacie sobie na prawo i macie tą wyspę, na nią musicie wpłynąć i tam już w zamku kryje się Thunder Trainer, który da wam kolejny talent. No, więc se płyniemy powoli. Nie śpieszę się, bo nie chcę umrzeć. Jak to się stało z Gale Trainer Incident. Ale to tak poza tym, już to nigdy się nie ale to był po prostu niefart. Nie, że coś. Dobra, już wpływamy powoli na tą wyspę Summer Isle. Wyspa broni. Znaczy wyspa pistolecików. Boom. Wchodzicie sobie teraz do góry, gdziekolwiek chcecie, po której stronie chcecie. Po prostu wydostańcie się do góry. Ja sobie wejdę tak. Teraz pójdę wykorzystać. O, tak też można w sumie. I jak jesteście tutaj, musicie sobie wejść jeszcze wyżej, na same górę, na drugie piętro, pierwsze. No, pierwsze piętro, bo parter jeszcze jest. No, macie tutaj i wchodzicie tutaj. I go bijecie. O, bo i od razu mówię, nienawidzę grać na pistolety, więc możliwe, że od niego umrę. Ale jak widzicie, zepsuty, więc dobrze dla mnie. Boom. Dlatego nie muszę się martwić, bo go zabiję, przez to, że tak laguje. Pozdro. Ej, no, co to było? Nie. Nie. Dlatego nienawidzę pistoletów. Choć to moje umiejętności... O, dobra, zabiłem. Dobra, widzicie, jestem oczywiście profesjonalistą. Nie wykonujcie tego, co ja. Kolejny zabity trener i następny będzie na Miners Landing. Ja się szybko wyleczę, zanim tam pójdę i wam pokazuję. Dobra, więc stąd, skąd przypłynęliście, bierzecie łódkę, skręcacie na prawo. Widzicie ten kamień? Kompletnie on wam nie pomaga. Ja skręcam zazwyczaj tutaj. I jeśli macie szczęście, tam traficie.
No, dosłownie. Nie no, gdzieś tam po prostu jest ta wyspa, dlatego tam płynę, bo wiem to. Moja niesamowita wiedza o mapie jest bardzo duża, ale raczej nie trafię tam. Ale zobaczymy, więc płyniecie sobie prosto. Dobra, już dopływam do tego kamienia. Oczywiście to jest potwierdzona droga. Jak widzicie to coś, to jesteście bardzo dobrze. Skręcacie jeszcze bardziej na prawo. Gdzieś tutaj już powinna być ta wyspa. I płyniecie prosto, prosto, prosto. Po prostu prosto. Nic więcej. Po prostu prosto. Gale Trainer Incydent. A nie, jednak płyniecie tutaj. Już powoli widać tą nawet wyspę i miejsce, do którego będziecie musieli się udać na tej wyspie, jest o gdzieś tam u góry, bo to jest w jednej wieży ten trener. Oby on mnie nie zabił. Bo to dopiero będzie klocek. No ale tak samo idzie mi po tym, jak dodali te mantry, że oho, ho, nie śmiejcie się, ale dobra. Płyniemy sobie. Moim zdaniem Etron jest łatwiejszy niż ci nowi trainerzy. To tak bez żartów. Etrona łatwiej sparować. Ale za to ma więcej HP. A ja mam 10 power. Ale to tak poza tym. Dobra. Jesteśmy na tej wyspie. Idziecie sobie tutaj. Cyk. Możecie sobie pójść windą. Ja nie pójdę, bo mi się nie chce. W skrócie. Tutaj widziałem jakiegoś podejrzanego gracza, ale to nie będę zwracał uwagi. Możecie sobie pójść tą windą. Ja nią w sumie pójdę, będzie szybciej raczej. Albo możecie sobie pójść po prostu drabiną, chyba tam gdzieś macie. Ale schody lepsze. Znaczy jakie schody? Winda lepsza. Szybciej powinniście tam być. Zespiała się nagle pode mną. Dobra. Aktywujecie. I idziecie do góry. Jak idziecie i po prostu musicie teraz wejść jak najwyżej możecie na tej budowli. Widzicie, tutaj macie tam schody. Nawet nie ma schodów, po prostu się to wspinacie. Biegniecie sobie teraz już do góry. I to ostatecznie będzie ostatni trener. I właśnie napiszcie, czy będziecie chcieli mieć odcinek, jak progresuje ten build. I może nagram, od razu mówię, może, nie wiem, bo ogółem dużo nie nagrywałem, bo mam dużo teraz nauki. I no. Też na jutro mam dwa sprawdziany, więc powodzenia dla mnie. Jak to nagrywam oczywiście. No, więc wchodzicie sobie do góry. Baton was atakuje, ale to wywalone w niego.
I jeśli będziecie mieć tutaj takie schodki, to jest dobra już wieża, czyli ta, widzicie, jest takie schodki. Zaryzykuję spadnięciem, ale oddało. I to jest ten trener. No dobra, to ja mu pomogę. Elfpaki to będą. Patrzcie. O Jezu, właśnie to Iron. Iron moim zdaniem jest bardzo irytujący. To chyba będzie drugi najłatwiejszy. No po prostu te z ciężkimi brońmi są najłatwiejsze do zabicia. Tylko jeszcze ja mam jakieś lagi. Nie, że ping oczywiście, tylko jakieś FPS-y mi spadają. Nie wiem. Aha, nie wiem, moda się wyjął. O, no i zabiliście go. Bierzecie ostatnią mantrę, która działa tak, że jak biegniecie i zmisujecie atak, to leci po prostu taki slash. O i Manikaty się od razu odblokowało, czyli jak klikniecie, jak macie, widzicie te kółko nade mną, znaczy we mnie, jeśli klikniecie Ctrl lewy, czy tam Ctrl prawy, o Ctrl prawy, po prostu przyczepiacie się do przeciwnika i robicie im gigantyczny damage. I to byli wszyscy trenerzy. Mam nadzieję, że wam się podobało. No, do zobaczenia w następnym odcinku.